Ojej, oj, Szymonek się bardzo pięknie nam striggerował i ucieka właśnie w takie gadanie, że ale przecież to są krzywe, krzywa Gaussa, średnia, obliczanie, przecież to jest tylko średnia w ogóle, w czym ty masz problem, że ja podaję takie dane związane ze średnią? Przecież to jest tylko średnia I Q, ja te dane tylko podałem, to jest dokładnie, moi drodzy, ta sama ucieczka, którą stosują alt-rightowcy, dokładnie ta sama. Ale to tylko dane badawcze, ale po co się przyjmujesz, ale dlaczego, czemu ma to służyć? Nie, czemu ma to służyć, że podajesz takie dane na temat asy? Dlaczego? Na jakiej podstawie, z jakiej dupy sobie to wyciągnąłeś i po co? Co ważniejsze, po co? Ponieważ nie wiem jak wy, moi drodzy, ja na zasadzie argumentu traktuję wyciąganie takich danych. Czyli innymi słowy, one muszą służyć uzasadnieniu lub podparciu jakiejś tezy. Nikt normalny nie siedzi i nie mówi takich rzeczy do ludzi znienacka. Wobec tego, jeśli te statystyki są w ogóle podnoszone, to tylko i wyłącznie, żeby uzasadnić jakąś tezę. Jeśli ta teza nie została zadana wcześniej, nie było pytania, to znaczy, że te statystyki same odpowiadają na pytanie, które nie padło. Dlaczego? Ponieważ zadanie tego pytania od razu sugeruje, z kim mamy do czynienia. Mamy następną ciekawą, erystyczną rzecz, bo wiecie, jeśli chodzi o te argumenty, te statystyki, to Szymek jakoś uciekł, że bo wiecie, statystyka, bo, bo no podałem, podałem w filmiku, to podałem, na chuj drążyć temat, idziemy dalej. A tutaj mamy, moi drodzy, zaś następny towarzysz Michał zauważył, że przecież był taki filmik na temat Imperium Romanum i tam właśnie Szymek wspominał o historii Imperium Romanum, o romanizacji i o tym, że był sobie cesarz Trajan i Trajan zbudował mur. Reakcja Szymka na to, no coś tam pamiętam, coś tam, to znaczy nie pamiętam takiego materiału, ale być może. To jest budowanie naprawdę słabej obrony na prędce, na szybko, ale to jest właśnie następny zabieg. I szczerze mówiąc, moi drodzy, warto o tym powiedzieć nie z tego powodu, że Szymek tak się zasłania, ponieważ jest to według mnie słabe, ale że jest to używane masowo przez szury. Zobaczcie sobie na przykład na kanał Atorka, zobaczcie sobie, nie wiem, na kanał Marcinka w, w Realu dwadzieścia cztery, chujnie telewizja, kanał na YouTubie, Karonia, Szymona, tych wszystkich szurów, oni tam mają nasrane materiałami, rozumiecie? Tego jest w cholerę, znacznie więcej niż u mnie. Tego jest w opór i oni bezczelnie z tego korzystają, bezczelnie korzystają z tego, że o ja nie pamiętam, o ja nie wiem. Jak nie pamiętasz słów, które powiedziałeś, to weź zapauzuj nagranie, powiedz, że chwila, chwila, time break, przeglądnij sobie to, co powiedziałeś i się odnieś. I tutaj, moi drodzy, naprawdę zauważam, rzeczywiście można zmienić zdanie na przestrzeni lat, można zmienić zdanie, ba, nawet na przestrzeni miesięcy paru. Nie przeczę, ale wypadałoby pamiętać, co się powiedziało, żeby potem wystosować odpowiednie oświadczenie, że na przykład, nie wiem, sorry, ja już tak nie uważam, zmieniłem zdanie, zmieniłem siebie ogólnie, zmieniłem swoje podejście.
Nie wiem, może nawet jakieś fakty nowe doszły, których nie znałem wcześniej. To jest normalne i ludzkie, tylko nie jak kreujesz siebie na jednego wielkiego, nieomylnego oczywiście. Tymczasem polskie szury cały czas korzystają z tego, czyli z nie pamiętam oraz nie miałem tego na myśli. Co by oznaczało definitywnie, że dziewięćdziesiąt procent szurów ma problemy z pamięcią, no czyli coś w łebku nie styka, może jakieś leczenie psychiatryczne. Zwłaszcza, że okazuje się, że praktycznie nikt was nie rozumie prócz waszych wyznawców, wobec tego to też jest przejaw jakichś tam problemów. Towarzysz Michał zwraca uwagę poprzez czyny Trajana, między innymi no pozbawianie życia ludności, która nie chce się romanizować. W kontekście tego, kiedy został wypuszczony materiał, kiedy mówiono właśnie o imigrantach, za dosyć niebezpieczny. Oczywiście Szymon ucieka w, ale to tak powiedziałem, przecież to przeszłość jest. No jest przeszłość, ale mamy dokładnie to samo, co z danymi. Te dane zostały rzucone w eter nie bez powodu. Zakładam, że nie prowadzisz materiałów tak bezmyślnie, że dzisiaj sobie siedzisz na toalecie, myślisz, hm, o kurde, no ale mnie wkurza ten brak papieru, to o, nagram o deficycie budżetowym, tylko rzeczywiście prowadzisz bardziej przemyślany program. I tutaj powinno padać pytanie, Szymonie, czy ty uważasz, że twoi widzowie są tacy głupi, żeby to łyknąć? Czy ty uważasz, że inni goście są tacy głupi, żeby to zignorować? Podsumowując, zadam po raz kolejny pytanie. Po co w tym momencie, akurat w kontekście tego filmu, rzuciłeś takie dane? Od razu wypowiem swoje wrażenia. Mam wrażenie, że chodzi po prostu tutaj o tezę z sugestią. Aczkolwiek mogę się mylić, to jest moja osobista opinia. Zupełnie mam inne zdanie na temat tego, co mi zarzucasz, ale zamierzam zachęcić do odniesienia się do tamtych filmów. Szymonie, już któryś raz uciekasz, bo a, widzowie rozsądzą, widzowie rozsądzą. Bezczelnie wiedząc, że twoi widzowie będą trzymali twoją stronę, w końcu są twoimi widzami. To jest zwyczajnie chamskie. Po prostu według mnie to jest chamskie. Zamiast wziąć na klatę rzeczywiście argumenty, powiedzieć, że nie wiem, może rzuciłem takie dane, bo przy okazji mi w ręce wpadło, bo nie wiem, oglądałem jakiś tam alt-rightów na YouTubie i akurat mi wyskoczyło, to se pożyczyłem. Zamiast powiedzieć w jakikolwiek sposób inny, wyjaśnić to, nie wiem, wymyślić cokolwiek na poczekaniu, nie uciekasz w widzowie rozsądzą, niech sobie zapoznają się z materiałami i rozsądzą. Czyli innymi słowy, nie powiem wam, co mam na myśli, musicie wejść na moje filmiki, zarobić hajsy z reklam, muszę, tak, hajsy, hajsy, pieniążki. Obejrzyjcie sobie je pięć tysięcy razy i interpretujcie sobie, co chcecie, a i tak tego nie zrobicie, bo jesteście moimi widzami, więc przyklepiecie. Natomiast, natomiast przejdźmy do, przejdźmy do następnych tematów, chyba że chciałbyś coś jeszcze poruszyć. W tym to nie widać totalną irytację, ponieważ on się nie spodziewał tego, Może ktoś przejmie inicjatywę i zacznie rzucać, że ej, ale powiedziałeś to, a to, powiedziałeś tamto, a tamto. Tylko towarzysz Michał nie zrobił jednej ważnej rzeczy, która powinna tutaj być, czyli zadać pytanie, dlaczego wrzuciłeś takie dane? Co to miało na celu? Następny trigger Szymonka. Towarzysz Michał pyta, że ej, ale wiesz, bo Szymonie, robiłeś taki materiał, co się nazywało materiał na temat Erć rogom ojczyzny i ty pokazałeś profil Komunistycznej Partii Polski, zastanawiałeś się, czy ci goście mogą być za, <clears throat> ponieważ są charakteryzowani przez środowiska narodowe jako wrogowie, czy może jednak nie są wrogami. Szymonek nam się pięknie uruchomił na zasadzie popełniasz straszną manipulację, w tym momencie popełniasz manipulację. Przeczę, jest to klasyczny cherry picking, ale jest to po prostu nabudowanie tezy. On jeszcze nie skończył zadawać pytania. A w tym momencie ty już jesteś cały czerwony i wkurzony i przerywasz mu, ponieważ śmiał zadać następne niewygodne pytanie. O, przepraszam, miał zadać, ponieważ mu przerwałeś. Towarzysz Michał próbuje zadać pytanie, kontynuować, a Szymon: przepraszam bardzo, to się robi mi niemiłe. Film ma konkretny przekaz i ten konkretny przekaz jest realizowany zarąbiście, daj mu zadać pytanie. W tym momencie, moi drodzy, Szymon wychodzi na osobę, która jest rozemocjonowana i która w tym momencie straciła gardę. Gdyby to była normalna dyskusja na obiektywnym jakimś kanale, bądź normalna dyskusja na obiektywnym źródle, gdyby to była faktyczna debata, gdyby oni się spotkali na żywo, takie coś by nie przeszło bez echa. Ale jako że to jest na kanale Szymonka, to widzowie automatycznie mu to wybaczyli. Co i tak według mnie nie oznacza, że z miejsca powinien sobie na to pozwalać. Wreszcie towarzysz Michał zadał do końca to pytanie, ale według mnie jest trochę takie z tyłka. Ono jest długie, dlatego sparafrazuję. Wobec tego, że jest to hasło Erć rogom ojczyzny, jest sobie no, pewien konflikt na kanale Szymona. Ponieważ Szymona widownia w większości przypadków to są goście, którzy by się określili wielkimi Polakami, patriotami. Ale Szymonek równocześnie udostępnia na kanale takiego gościa, który się nazywa Ben Shapiro. To jest właśnie jeden z przedstawicieli alt-rightu tak zwanego. I tu właśnie pada pytanie, czy to się przypadkiem jedno z drugim nie kłóci, ponieważ Ben Shapiro skrytykował właśnie takie wielkie patriotyczne pochody i tak dalej. Między innymi Polski Marsz Niepodległości. Wobec tego przez tych wielkich Polaków patriotów, no to Ben Shapiro jest zakwalifikowany jako taki wróg ojczyzny. I tutaj pada bardzo, bardzo znamienite zdanie Szymona, bardzo ważne według mnie. Wobec tego w oczywisty sposób nie zgadzam się ze wszystkimi wypowiedziami osób, które cytuję na swoim kanale.
Tłumaczenia ludzi, których wrzucam na kanał, uważam za po prostu interesujące. A według mnie, i to nie jest tylko moja opinia, ponieważ pojawia się ona na przykład poprzez Śmiem Wątpić czy inne kanały w internecie, ty kreujesz rzeczywistość dla widza. I nie ma w tym nic złego, ponieważ inne kanały też kreują rzeczywistość. Kreują, widzą, interpretują, tylko wiesz, mój drogi, tutaj okazuje się, że kreujesz rzeczywistość na podstawie wycinków o konkretnych ludziach. No i na przykład jak już wzięliśmy sobie na tapetę tego nieszczęsnego Shapiro, no to mamy sobie tego wesołego wujka Bena, który tam mówi Boy Scouts, bo Boy Scouts. Spoko, fajnie, tylko okazuje się, że właśnie taki random, on zna tylko z twojego kanału Bena Shapiro z tej strony. On nie zna tego, co wypowiada na temat innych krajów, co wypowiada na temat nacjonalizmu. Tak samo Sławoja Žižka, czy tam Petersona, czy innych. Ci goście nie znają ich z tej strony. Oni znają tylko wersję cukierkową, która ci pasuje. Nie mamy tego wachlarza poglądów całych jednej postaci. Mam nadzieję, że rozumiecie, co chcę powiedzieć. I według mnie, to jest czysto moja opinia, to jest pokazywanie towaru tylko z jednej strony, mimo tego, że wie, że po drugiej stronie jest obity trochę albo porysowany. I to po prostu nie jest fair, tak się według mnie nie robi. Swoją drogą, wow, to miało być o towarzyszu Michale głównie, a się okazuje, że druga część powoli przechodzi całkowicie na Szymona. Czy panowie, którzy idą na jedenastego listopada, ponieważ no nieznaczna ich liczba, ponieważ większość z nich to są rodziny z dziećmi? Nie, niestety, bardzo mi przykro. Szkoda mi na to czasu, ja już to omawiałem w poprzednich materiałach. Obejrzyjcie sobie tamte materiały o tym Marszu Niepodległości najświeższym, ale powiem pokrótce, że rodziny z dziećmi to jest w większości przypadków tylko zasłona dymna. Byś wiedział, że życzenie jerci takim ludziom ja uważam za patologię. Nie wiem, czy w ogóle oglądałeś ten film do końca. I tutaj mam zagwozdkę, ponieważ nie mam zielonego pojęcia, czy to jest zabieg erystyczny, czy panowie rzeczywiście się nie zrozumieli. Ponieważ towarzyszowi Michałowi chodzi głównie o to, że jest sobie właśnie przedstawiony taki zabieg erystyczny, który się nazywa przykład. I ten przykład, taki eksperyment myślowy właśnie go boli. Tymczasem Szymon wyłapał triggera, jakby ktoś go właśnie oskarżył o to, że on popiera coś takiego. To jest zupełnie inna płaszczyzna. Towarzyszek zadaje następne pytanie Szymonkowi na zasadzie, że słuchaj, bo wiesz, bo tak się składa, że no jest zakaz w Polsce propagowania komunizmu, a ty prowadzisz wywiad z komunistą, no i co teraz? Szymon robi totalny unik, co mnie szczerze mówiąc dziwi, może dlatego, że po prostu nie ma kompetencji prawnych na ten temat, ale robi coś, co po prostu jest dosyć ciekawe swoją drogą i bardzo mało ludzi stosuje taki zabieg, czyli zamiast wypowiadać się na temat faktów, zaczyna się wypowiadać Na temat opinii. To znaczy nie, dużo ludzi coś takiego robi, tylko dużo ludzi wypowiada się na temat swoich własnych opinii, a nie na temat faktów, na przykład, nie wiem, w dyskusji politycznej, w dyskusji publicznej, czy coś takiego, a nie zapytana wprost o jakieś tam fakty. Szymonek w tym momencie rzeczywiście jest zapytany poprzez fakty, a zaczyna odpowiadać opinią, że no według mnie penalizacja promowania takich ustrojów to powinna nie być w ogóle stosowana, powinno być, ale nas to nie obchodzi. I dalej mamy tak zwany finisher, czyli końcówka dyskusji, która jest po prostu wymuszona przez Szymona. Mało tego, jest bardzo ciekawym, płynnym przejściem, ponieważ on się tam wypowiada, że nie, nie popiera żadnej penalizacji jakichkolwiek takich rzeczy, oprócz rzeczy związanych z takimi nawoływaniami, które wywołują akcje, ale przecież ty, towarzyszu Michale, to ty nawołujesz do takich rzeczy, mało tego, pod twoim kanałem to są takie teksty typu zgnieść głowę kapitalistom, oczywiście to nie są twoje tezy, to są tezy twoich widzów, ale... Szymonku, ale ja pod twoim filmem jestem w stanie znaleźć podobne tezy, to znaczy nie o zgniataniu głowy, ale na pewno o jakichś sznurkach czy innych pierdółkach, na temat lewicy. Wobec tego takie przypisywanie łatek, że twój widz napisał to, a to wobec tego to jest twoja wina, jest mieczem obosiecznym. A tu już mamy właściwie no, totalną patologię według mnie, czyli łapanie za słówka. A ty chcesz stosować aparat terroru. Czy twierdzisz, że kradzież to jest przestępstwo? No nie musisz mnie nawet pytać o takie coś. No właśnie, a ja uważam, że kradzież to jest na przykład jak burżuj okrada pracownika i wtedy... Ale ty twierdzisz, że trzeba wtedy zastosować aparat terroru. Ale no aparat terroru w sensie trzeba go ukarać bardziej lub mniej przemocowo, ale trzeba go ukarać. To jest według mnie żałosne, moi drodzy. To jest już próba wyłapania na sam koniec, żeby widz zapamiętał, że o, ale tamten to jest radykalista. Ponieważ niestety, tak jak w tym starym dowcipie o Sztyrlicu, ludzie pamiętają tylko koniec konwersacji. Wobec tego Szymonek dwoi się i troi, żeby zapamiętali, że on jest radykałem, a nie, że Szymonek coś tam robił jakieś niewygodne rzeczy, jakieś dziwne statystyki rzucił, a tutaj jakiś filmik nagrał i przykład niewygodny dał. Nie, filmik ma się skończyć typowym czarno-białym przedstawieniem. Szymon zarąbisty, taki właśnie umiarkowany, spokojny, a Michał to totalny radykalista, towarzyszek, który po prostu już od razu jutro będzie chciał, nie wiem, palić burżujom domy. A następny ciekawy zabieg, bo tutaj Szymonek mówi, tutaj na przykład na moim Facebooku czy kanale pojawiły się takie teksty, że trzeba wieszać komunistów i nie wiem, Zgadzasz się z takim czymś? Myślisz, że w drugą stronę to jest poprawne? To jest erystyczny majstersztyk. To jest erystyczne wykorzystywanie amunicji wroga, której w ogóle nie wiem czemu towarzysz Michał nie użył. Ona sobie dosłownie tam leżała, weź chłopie i użyj, ale on już się przygotował na ripostę, która nie padła i zastosował już coś takiego właśnie. Nie odbił jej, ponieważ nie została użyta, ale przemienił amunicję wroga w swoją i zapytał, czy dobrze by to było w drugą stronę, czy uważałby, że gdyby jego ludzie coś takiego pisali, to by było spoko. Całkowicie odwracając uwagę od tego, że się przyznał publicznie, iż wie o takich komentarzach. Jest świadom, że na jego fejsie, na jego mediach społecznościowych, na jego YouTubie i tak dalej są takie komentarze. I od razu z kontekstu wypowiedzi śmiem wyciągnąć wnioski, że nie wygląda, jakby coś z nimi planował robić, tylko po prostu traktuje jako fajny kontrargument, który można odbić. Zatem ponownie, jeśli chodzi o erystykę, to jest pro-gamer move, ale jeśli chodzi o zasady, jeśli chodzi o właśnie takie, takie podejście, to niezbyt dobrze o tobie świadczy. Wiesz o problemie, ale nic z nim nie robisz. Ja na przykład wypowiedziałem się, bo była taka sytuacja na naszej grupie, wypowiedziałem się bardzo negatywnie o skazywaniu na erć takiej grupy ludzi. Ale to nie chodzi o to, żebyś ty się wypowiedział, że o nie zgadzam się, nie, nie róbcie, przestańcie, tylko żebyś zaczął coś z tym robić. Ja na przykład wyznaję zasadę, że moi widzowie piszą co chcą, komentarze są wolne, ja w nie nie ingeruję, ale także znoszę odpowiedzialność swoją za to, co tam jest. Czyli nie uważam, żebym ponosił jakąkolwiek odpowiedzialność za wstawkę jakiegokolwiek mojego widza, ponieważ uwolniłem komentarze. Ale jeśli mam na przykład, tak jak Szymon, komentarze moderowane, jeśli mam takie rzeczy na swoim kanale i wiem o nich, no to niezbyt o mnie to dobrze świadczy, tak? Że mimo tego, że moje komentarze są moderowane, to dalej takie rzeczy przychodzą. I fakt, że ty się wypowiedziałeś negatywnie na grupie, no bardzo fajnie, super, no spoko, tylko że to nic nie zmienia. Zwłaszcza że w twojej grupie bardzo łatwo jest wyłapać bana. Wystarczy choćby, że nazwiesz neomarksizm szurią i w tym momencie już wylatujesz. Tak więc jak już zauważyłem, słusznie pokazujesz, że nie zgadzasz się z represjami wobec komunistów, ale równocześnie zgadzasz się z przemocą stosowaną wobec prywaciarzy, wobec złodziei, wobec złodziei. Szymon tutaj już z kolei stosuje niski zabieg erystyczny, ponieważ uproszczenie. Ujednolica on przypadek szkalowania za poglądy oraz ujednolica przypadek, gdzie ktoś łamie prawo. Ponieważ tak, moi drodzy, jeśli by przyjąć realizm komunistyczny, socjalistyczny, że prywaciarz cię okrada, to znaczy, że łamie prawo. I socjaliści to podnoszą, że oni nawet nie muszą jakoś zmieniać pod swoją ideologię prawa.
Wystarczy tylko, że zmienią interpretację i już mogą zamykać ludzi za kradzież. Ja naprawdę totalnie nie ogarniam, jak to możliwe jest, że w ogóle towarzysz Michał mało tego, że nie wiem, nie zauważa problemów przekazu, nie zauważa, nie wiem, nie chce zauważyć, ma jakiś problem z postrzeganiem, to jeszcze z uśmiechem bierze to wszystko na klatę. Z całym szacunkiem, ale to jest rozgrywanie, to jest rozgrywanie, przy czym widać po prostu to idealnie dlatego, ponieważ Szymon na pewnym etapie już się nawet nie krępuje. Ja myślę, że to już będzie koniec, tak, no bo właściwie wszystko podsumowałeś bardzo pięknie, przygotowałeś finito dla swoich widzów, wobec tego już możesz kończyć. Teza jest przygotowana, wystarczy, że taki bierny widz ją chętnie pożre, nawet nie zada pytań, jak pelikan i pójdzie dalej. Zakończenie mnie po prostu rozwaliło, to jest takie podejście, że o nie dogadamy się, nie dogadamy się, ale dziękuję za rozmowę, dziękuję. A ja to podsumuję tak, moi drodzy, zrobił z siebie niestety towarzysz Michał, albo istety, kto woli, idiotę totalnego. Przy czym Szymon wyszedł nie lepiej, ale do Szymona zaraz dojdziemy, najpierw towarzysz Michał. Moi drodzy, towarzysz Michał, z tego co oglądałem na przykład na teraz na jego kanale, po dwóch latach, jest gościem, który prowadzi też kanał, no, no dosyć, jakby to powiedzieć, średniej jakości materiały, jeśli chodzi o merytorykę, ale przynajmniej ta merytoryka w niektórych momentach jest i to przejawia się naprawdę bardzo. Jeśli chodzi o film Kim jest kapitalista, to jest to majstersztyk. Jest to po prostu przepiękne wyjaśnienie jak krowie na rowie, kto to kapitalista jest. Jeśli chodzi natomiast o tę dyskusję, ta dyskusja to właściwie było takie coś, że ty z uśmiechem, Michale, przyjmowałeś na klatę wszystko, co on dla ciebie przygotował. Owszem, tam w paru miejscach rzeczywiście oddałeś, ale oddałeś i nie wykorzystałeś inicjatywy. Były momenty, gdzie udało ci się rzeczywiście striggerować Szymona i to tak porządnie, że jakbyś po prostu pociągnął to dalej, doszłoby do tego, żeby się wkurzył i zrobił rage quita. Tymczasem tobie się tego nie udało zrobić. Ty tylko przyjmowałeś wszystko na klatę. Z drugiej strony mamy Szymona. Szymonie, ty z kolei pojechałeś bardzo chamsko. Kiedy zauważyłeś, że twój kontrrozmówca praktycznie nie oddaje argumentami, tam rzuca pytaniem za pytaniem, ale tej płynności nie ma, nie ma żadnych zabiegów erystycznych, jakichś tak gigantycznych, wyniosłych, to poczułeś się jak dosłownie świnia w błocie i straciłeś jakiekolwiek hamulce. Większość zabiegów, które zastosowałeś w tej dyskusji, są naprawdę chamskie i wredne. Nie wiem jak ty, normalny człowiek by według mnie czuł obrzydzenie. Nie wiem, na przykład przeprosił za tę dyskusję, że ona nie miała prawa się wydarzyć w taki sposób, że w niektórych miejscach to już było poniżanie kontrrozmówcy, że to były sugestie, pytania z tezą. Ja miałem wrażenie, jakbym oglądał jakieś T V P czy T V N. Moi drodzy, podsumowując, widzicie, że właściwie szuria może się znaleźć po każdej stronie sceny politycznej, i po prawej, i po lewej, i ludziom naprawdę totalnie odwala na tym punkcie. Podsumowując, towarzyszem Michałem już takim nowoczesnym dzisiejszym, żebyście mieli ogląd, jak wyewoluował się, zajmę jak najbardziej w najbliższym czasie, a tymczasem jak zwykle zapraszam was do dyskusji i komentarzy, ponieważ one są wasze. A i na pewno będzie dzisiaj coś jeszcze.